Merasmus jest starożytnym czarnoksiężnikiem zajmującym się demonologią oraz nekromancją. Jego model w grze mocno przypomina snajpera oraz sama poza trzymania różdżki przez Merasmusa jest dokładnie tą samą pozą, jaką ma sniper, kiedy trzyma swoją broń do walki wręcz. Oprócz tego Merasmus jest również posiadaczem magicznej księgi, dokładniej Bombonomikona, dzięki której może rzucać z nieba zaczarowane bomby. Natomiast sam Merasmus pojawia się w grze na mapie Ghost Fort, jako boss. W komiksach poznajemy Merasmusa jako współlokatora żołnierza. Większość scen, w których pojawia się Merasmus, jest czysto prześmiewcza. A w najnowszym, siódmym komiksie Team Fortress 2 możemy zobaczyć odmienioną wersję Merasmusa, który po bardzo długiej odsiadce w więzieniu mocno przypakował. Niestety kończy bardzo tragicznie, gdyż podczas nieudanej ucieczki z więzienia zostaje złapany, no i generalnie zabity. Na całe szczęście dla Merasmusa, wspaniałomyślny żołnierz wpadł na pomysł, aby Merasmus jako duch nawiedził cegłę, którą żołnierz trzyma w swoich spodniach.